Siemaneczko, tu Izzy, a to znowu GTA 3. Jedziemy, kontynuujemy przygodę tutaj naszego bandziora. Ostatnio robiliśmy sobie zadanka wyłącznie dla czerwonej słuchaweczki chyba, jak dobrze pamiętam. Bodajże zostały tam nam ostatnie jakieś questy w tej czerwonej słuchaweczce. Tak więc mając już ten problem z głowy, zajmiemy się nim. Że właśnie nie mając, tylko żeby mieć już problem z głowy tej czerwonej słuchawki. Także słuchajmy.
Them nines are down to a few scabby herds, but they still want to bring it. They agreed to go toe-to-toe. A gang of them against two of us, or rather, two of y'all. I'd join you, but I ain't due for my parole hearing for another 3 months, know what I mean? Go and meet my baby brother. He'll show you where they're fighting at, all right, son?
Dobra. Będzie jakaś rozróbka z tego, co tutaj mówił The Ice. Mamy jechać po jego brata i on nam wskaże miejsce tego. Rozróby. Widzę, że jego brat mieszka chyba w tym samym bloku co my.
Yo, I said you was coming. There are rules. Bats only. No guns, no cars. This is a battle for respect.
Aha, czyli...
Let's go crack some skulls.
Ale fajnie, żebyśmy napierdalali na same baseballe. <laughs> Pierwsza taka misja. Jedna misja, że musieliśmy jakiegoś dealera rozwalić baseballem, a druga to właśnie ta. Fajnie, fajnie, fajnie. Pod koniec gry nawet o tym pomyśleli, że jest coś takiego jak baseball. Fajnie, bardzo fajnie. Bo też moim zdaniem za mało się tutaj używa tej broni, ale... Chuj tam. Po prostu jedziemy tu. O, coś tutaj troszkę dużo ich jest. Cześć chłopaki.
Yo.
Yo, yo. Zabijecie go? Ja pamiętam, po prostu tak machał, jak zabiję w ten sposób. Ale fajnie, kurwa, naprawdę. Skatujemy ich bojami. Tak jakoś po kolei. Ale już ich sporo jest. I ostatni. No zabij se go. Dawaj, dasz radę, wierzę cię. No dasz radę. Jesteś już dużym chłopcem, zabij go. Dobra, ja ci pomogę. Co on taki nieśmiertelny jakiś? Zabijesz go? Nie, to ja to zrobię. I ciebie też w sumie zabiję. Dobra, wszystkich tu wykończyłem baseballami. Fajnie, śmiesznie było. O, jak widzimy, też skończyły się misje dla słuchaweczki czerwonej. Tak więc jedźmy po to, co nieuniknione. Mianowicie do Asuki. Tak więc do dzieła.
Nie będę się przed wami tu ukrywał. Obawiałem się tych misji dla Asuki i tak między odcinkami się zajrzałem w opis misji. I tak, właśnie teraz jedziemy po najtrudniejszym... Kurwa. Najtrudniejszym, najbardziej jest... Zresztą zaraz zobaczycie, no ta misja jest upierdliwa, wkurwiająca, no wszystko w jednym po prostu. Trzeba się namęczyć, żeby ją zrobić. I pozwoliłem sobie zajrzeć do poradnika, żeby nie męczyć was tutaj moim błądzeniem po mieście, ale o tym za chwilę. Mianowicie powiem wam, czemu zajrzałem do tego poradnika. Ale najpierw może dojedźmy do tej Asuki, nie? Zobaczymy w ogóle, co ona przygotowała. Znaczy ja wiem, co ona przygotowała, ale nie dam wam spoilerował naturalnie, nie? O, psy oczywiście też. Musiały się w nas zderzyć. Nie no, to my w nich zderzyliśmy, ale... No dlatego ten tunel jest, to jest naprawdę, to jest tunel, kurwa, nawiedzony tunel. Sami widzicie, jak tu samochód, co tu samochody robią. O, jeszcze szaleni kierowcy. Dobra, zbierzemy sobie ten samochód. Policja nas goni. A tam ten pan sędzia musiał przejść tunel cały. No i dobra. Jedziemy do Staten Island. Island. Czyli chyba tu w prawo, no. Dokładnie tak. Za chwilę będzie nasza godzina próby. Nasze 5 minut. Powywijamy troszeczkę. <laughs> Jednym słowem. Bo moim zdaniem to jest najtrudniejsza misja w całej grze. Naprawdę. Z tego, co tutaj ten się orientuje. Czy jest? Było kilka trudnych, tylko że wystarczy je zrobić w odpowiedni sposób i nie są takie trudne, nie? Ale tej misji się nie da. Z tą misję się da zrobić na dwa sposoby. Albo jedziesz na pałę i liczysz na fart, albo zaraz zobaczycie. No już wam spoileruję. <laughs> Nie no, troszeczkę tak zamuliłem, jeżeli chodzi o temat. Ale to dlatego, że naprawdę obawiam się, jak ta misja mi pójdzie i żeby tutaj nie pierdolić się z tą misją, kurwa, nie wiadomo ile razy i wiecie. I żeby nie nudzić was failami, ale oglądajmy na razie cutscenkę.
Miguel certainly has some of that famous Latin stamina. I'm quite exhausted. We underestimated Catalina's plans for Spank. It reaches far beyond the yardies selling it on the street corners. The cartel have a front company, the Kappa Coffee House. They've been selling Spank through the street stalls. We have no choice but to put these drug stands out of operation. Smash them to splinters.
<laughs> W ogóle ciekawe, że ona tutaj ciągle jest i co go to torturuje, ale nas tu nie interesuje. Przeczytajcie, co mamy na napisane. Jest 8 budek. Czy 8? 8? Czy nie 8? Nie wiem. Jest kilka tych budek. Więcej niż 5, ale mniej jak 10. I od czasu rozwalenia pierwszej mamy 8 minut. I właśnie w tym momencie pozwoliłem sobie zajrzeć do poradnika. Po prostu napisałem sobie tutaj na mojej pomocniczej karteczce, gdzie te budki się znajdują. Czyli nie dosłownie gdzie, nie? Bo dosłownie gdzie to ja sobie napisać na przykład coś tam. Zaraz zobaczycie. Opisałem sobie, gdzie o, zresztą one nam się tu pojawiają, jak widzicie na mapce. I kilka jest tu. Otóż można to zrobić na dwa sposoby. Najpierw sobie wszystkie zaznaczyć na mapce. Następnie wszystkie wyeliminować. Jak blisko nich przyjeżdżamy, to one się po prostu pojawiają, nie? Więc myślę, że damy radę. Jeszcze jedno powinno być gdzieś tu, dokładnie. Dobra, zaczynamy. Budek jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 chyba. Pierwsza jest tu. Oczywiście będziemy korzystali z wyposażenia tego. Chyba najprostszy problem, no 9. Najprostszy problem rozwiązania problemu z tą budką. No dobra, tu już nam się kilka zaznaczyło. Więc jedziemy. Mamy 8 minut. I do dzieła. Dobra, druga budeczka. Jeszcze jedna powinna być tu. Dokładnie. Trzecia budeczka. Czwartą mamy tu, w parku, chyba. Boże. Czwartą mamy w parku. Tak, dokładnie. Jest ciekawe, oni sprzedają tutaj heroinę pod przykrywą budek z kawą? No ale spoko, nie? Niech się sprzedają, mi nic do tego. Dobra, czwarta budka za nami. Piąta tu jest. I na tej części wyspy to już są wszystkie. Teraz... There is! Czy jakoś tak on tam powiedział. Dobra, nawet mamy komunikat, że tutaj to już wszystkie. Teraz pojedziemy sobie do Portland.
I właśnie tutaj, znaczy... Kurwa tak. Zapisałem sobie mniej więcej, gdzie te budki są, ale jak widać, jadąc tam przód do miasta, sam nam się pokazała na mapie, więc w sumie niepotrzebnie to zapisywałem, ale jednak potrzebnie zaglądałem do tego poradnika, bo w tym momencie pojawią się schody. Musimy pojechać tutaj, a jak wiemy, mamy tylko 6 minut, a dzielnica tego miasta jest... Te dwie dzielnice są dość spore, ale na szczęście ja o tym pomyślałem, przeczytałem i jedna budka jest właśnie tu. O, zaraz będziemy widzieli. Na mapce już widzieliśmy wcześniej, ona jest tutaj. Tak więc załatwiamy ją. I kolejna jest nieopodal wjazdu do domu Salvatore. Naprawdę, ja z poradników nigdy nie korzystam. Korzystałem z niego tylko dlatego, żeby po prostu was nie nudzić tym szukaniem i ewentualnym powtarzaniem misji. O, widzicie, strzelali z tych shotgunów, więc nie kłamałem, trzeba uważać tutaj. Ostatnia budka jest tu. Wsiadamy szybko, załatwiamy budkę i spadamy. Tutaj też już wszystkie. Ostatnie budki są w Shoreside Wall. A dojeżdżamy sobie tam przez nasz ukochany nasz tunel, którego tak naprawdę wcale nie kochamy. Ale cóż, nie mamy wyjścia. Tak więc do dzieła. I tam budka jedna znajduje się nieopodal lotniska, a druga przy szpitalu w Shoreside Wall. I w tym momencie moja karteczka jest gnieciona. <laughs> Tak słyszycie dźwięk gniecienia pewnie. A może nie. Jebać to. I wyrzucana do śmietnika za mną. Ale my tutaj wracamy do GTA i szukamy ostatnich dwóch budek. Tak więc, tak jak mówiłem, gdyby nie zajrzał do tego poradnika, to bym krążył, szukał i szukał. O, mieliśmy tam zjechać. I szukał i nie wiadomo, czy bym znalazł je. Koniec końców, znaczy tak, nie koniec końców, tylko po prostu zwięźle mówiąc, wolałem zajrzeć, sprawdzić co gdzie jest, żeby was nie nudzić. I żeby cały odcinek nie był poświęcony na jedną misję, bo to takie troszeczkę marnotrawstwo. Ale póki co jedźmy właśnie w stronę lotniska. O, już, jak ty kurwo jeździsz? Już ci wpakuję ci parę kulek, żebyś się nauczyła jeździć. Nie wiem, czy dobrze pojechałem, szczerze mówiąc. Chyba dobrze.
Czemu oni tak dziwnie jeżdżą? Trzeba ich szczuć, kurwa, szczuć. O, ty, ciebie też, kurwa. Wszyscy skręcają, jak ja se jadę w porządku. Jak w miarę O, a to co? No pojebało ludzi, pojebało. To oni mi tutaj, kurwa, szaleją, nie? Pojebani. Już nawet się nam zaznaczyła ta budka. Ona jest tutaj na końcu. Dokładnie tutaj na końcu drogi. O, proszę bardzo, zaraz ją zobaczymy. O, ja już widzę, wy pewnie też. <laughs> Zaraz zresztą wam coś pokażę śmiesznego. O, samochód nam się sturlał. Dobra. I tutaj jest... Nie wiem, czy to nie wybuchnie, ale... Liczmy, że nie. Tutaj jest taki śmieszny posąg z pachołkiem na głowie. Nie wiem, co to miało być, ale to jest chyba jakaś parodia Statuy Wolności, jak mi się wydaje. Trochę denna parodia, bo no, to nie jest takie wielkie jak Statua Wolności, ale... Chuj z tym. Jedziemy po ostatnią budkę. Znaczy rozjebać ostatnią budkę, nie telefoniczną, tylko budkę z narkotykami. Pod przykrywką budki z kawą. O, ale jakaś kurwa nas tu zderzyła. Za co oczywiście zapłaci. Wykorzystamy to. Następnym razem będziesz wiedziała, kurwa, jak masz jeździć, szmatą jebana. No my zabieramy się już bez kitu za tą ostatnią budkę, bo już czasu niewiele zostało. Ale myślę, że wystarczająco mamy tego czasu. Dobra. No zaraz powinna nam się... O, już się pojawiła na mapce. No, tak jak mówiłem, ona jest koło szpitala. Właśnie w tej części miasta. Zabieramy się za nią. No i to chyba na tyle by było. Już z tych misji, które ja się obawiam, to one już się skończyły. Czy misje na czas, tak jak mówiłem, nienawidzę tych zasranych misji na czas.
You gonna be sorry.
Tu mi się chyba nie da tego rozwalić. No nie. Musimy z bazuczki skorzystać. No i dobra, zadanie wykonane. Mamy tylko zadanie Asuki, ja sobie pozwolę pojechać teraz zapisać. Czy to jest bardzo po drodze? Pojedziemy sobie, zapiszemy w środkowej części wyspy. I będziemy się zabierali za kolejne zadanie dla Asuki. Ale tymczasem po prostu jedźmy. Jedźmy, jedźmy, jedźmy. No już jakaś kurwa. <laughs> Oni dobrze wiedzą, że ja jestem takim piratem drogowym, ale mimo to muszą się ze mną pierdolnąć, nie? Może to jest jakiś zaszczyt jebnąć się z Claudem na czołówę, ale któż to wie? No toż Claude to kawał gangstera jest, jak widać. I nie boi się zadzierać z gangami i w ogóle z niczym, jak widać. Zawsze jak tędy jadę, to się boję, że ten most się podniesie, albo tak, albo się opuści, czy cokolwiek. Ale generalnie, że skończy to się tak, że ja wyląduję w wodzie i następnie w szpitalu. No nie, naprawdę wylądowałem. Dobra, już wysiądę z tego samochodu. Naprawdę wylądowałem w parku, o Boże. Z drogi ludzie, ale się narespiło tutaj tych ludzików. Aż sobie do nich postrzelam. To jest żadna. Są uroki GTA. Można to zrobić wszystko to, czego nie chciałbyś robić raczej w prawdziwym życiu. Możesz zrobić też w prawdziwym życiu, ale tutaj nie musisz liczyć się z konsekwencjami, jakie za tym płyną. Dobra, dotarliśmy do kryjówki. Zbierzemy sobie ekwipunek. Wszystko. Już i tak nigdy nie wykorzystamy tych naboi. Dobra, robimy save'a. I lecimy po następne te zadanie do Asuki, jak już wcześniej mówiłem. Mogę się w sumie zaopatrzyć w jakiś samochód, ale trudno. Lekka przebieżka Claude'owi nie zaszkodzi. Prawda, panie Claude? No powiedz, że tak. No, widzicie, on się z nami zgadza. Bierzemy pierwszy z brzegu lepszy samochód. Akurat musiał się trafić taki złom. Ale przecież znając nasze szczęście, nic lepszego by nam się nie trafiło, nie? Dobra, sobie wjedziemy tamtą dziurą w płocie. Ups, przepraszam pana. Dobra, bierzemy zadanie dla Suki i słuchajmy.
Do we tighten it some more now or just wait for it to turn black and fall off?
Give it a quick prod.
Oh, what is that gooey yellow stuff? Oh, hey, babe!
My handyman.
I was bored, so I came over to keep Asuka company.
She's got the makings of a natural, this girl. She's managed to extract this little gem from our guest. There's a plane coming into Francis International in 2 hours' time. It is full of Catalina's poison. You can avoid airport security by getting a boat out to the runway light buoys and shooting the plane down on its approach. Collect the cargo from the debris and stash it.
Oh, you be careful now, okay, baby?
Now try the chili oil.
Ta Maria chyba tutaj się w nas zakochała, jak widzimy. Szukaj łódź, dobra. Więc Asuka nam każe zestrzelić jakiś samolot, następnie zebrać ładunek, jaki on pozostawi. Mamy jechać po łódź. Łodzie są tu. No nie wiem, podjadę najpierw do tego punkciku takiego fioletowego, czy tam, nie wiem jaki to jest kolor, bordowy, fioletowy, czerwony, różowy, chyba bordowy, coś takiego. Dobra, jedziemy tam do tego punkciku, zobaczymy co tam dla nas. Babeczka <laughs> zejdzie po moście, no. Można, można. No chyba tutaj nam łódź zostawili. Bardzo miło. Ja będę musiał chociaż raz kraść łodzi. Dobra, może już tutaj się pozbędę tego pojazdu. Skrócimy sobie trochę drogę. Mamy tutaj bazukę nawet, widzimy na molo. Trochę krzywe te molo jest. Ale trudno. Siadamy. I mamy płynąć do boi. Do jakiej kurwa boi? Swoją drogą są fale niezłe. Tak więc śmiesznie się zachowywała nasza łódka. Dobra. Chyba do tej boi mianowicie mieliśmy dopłynąć. Co teraz? Odczekasz samolot, rozpocznij podejście. Jakie kurwa podejście? Aha, czy ten samolot tu będzie lądował? A my mamy taką zajebistą pogodę i w ogóle. O, jest, coś jest na mapce, jak takie żółte. Co? Ja sobie tam dopłynę i sobie wysiądę. Mi się wydaje. Dobra, stoisz? Chyba stoisz. O, fuck. O. Gin tu, kurwa. Gdzie jest ten samolot? Ja się pytam. Straszna pogoda, nic nie widać na niebie. Mam nadzieję, że to nie jest ten samolot. Ale sobie tutaj na wszelki wypadek strzelimy. Nie, to chyba nie ten. No mam tu czekać, nie? Kurwa, naprawdę, nadzieję, że to naprawdę nie był ten samolot, bo jeżeli tak, to właśnie sobie poleciał w siną dal, ale chyba nie, to chyba nie był.
No i dobra. O, jest, leci. To ten. Weź to traf, kurwa. Jest! <gasps> Teraz mamy to zebrać, no dobra. A gdzie tu jest wejście? O, fuck, jeszcze 4 gwiazdki. ZW na chwilę. <laughs> Wybaczcie tą krótką przerwę, ale tak się stało, że obiad do mnie przyszedł. No i cóż. Niestety muszę ten obiad zjeść wcześniej czy później. Znaczy, <laughs> oczywiście, że to zrobię i mam wielką ochotę, ale dokończę dla was ten odcinek. No spierdalajcie, ja was nie chcę. I też ładunek wypadł tam, jak widać. Dobra, chyba po nim. Nie mamy już ogonu, za to mamy więcej gwiazdek, 5 aż. Tutaj są jakieś duperelki. Sobie wyzbieramy. Jak mam to zebrać? O, jest. 1 z 8. Tak po prostu stanąć na tym. 2, 3. Dobra, ich jest 8. Po prostu i sobie je zbieramy, zbieramy, zebrane, cyk. I mamy je odwieźć z powrotem na teren budowy. Już myślałem, że zniknęła nam ta łódka. Na szczęście nie. Wrócimy z tą samą drogą, co przyjechaliśmy. Czy co przypłynęliśmy teoretycznie, praktycznie rzecz biorąc. Czyli podjedziemy se... Kurwa, podjedziemy. Łódką się pływa, nie jeździ. Pływa. Podpłyniemy se tutaj do tego miejsca. Oczywiście na ogonie będziemy mieli 5 gwiazdek. Tak więc dość nieźle, dość nieźle. Jest, będzie może hardkorowo. Liczę na to w sumie. Śmiesznie w ogóle się buguje nasza postać na tym. O, strzelają do nas, to nie jest dobry znak. Chyba mogę sobie nawet wpłynąć na to molo, to będzie jeszcze łatwiejsze parkowanie. Dobra, stój, po prostu stój. O, tu, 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 tu. Nie no, oni nas rozwalą. No nie strzelajcie, przecież kurwa już mamy po misji.
No, mamy po misji chyba. Nie, jeszcze żyje, lol. Ale ta łódź się na 100% zatapia. Jest, żyje! To się nazywa szczęście. Za karę zapłacicie za to, gnojki. Nie będzie tutaj takiego strzelania do Izzy'ego. Bezkarnego. Kurwa, oni mają nieskończoność tych helikopterów. Dobra, nie będziemy się z nimi bawili, po prostu trzeba spierdalać. Musimy wejść tu jak najszybciej. Zgarnąć jakiś samochód, żebyśmy byli bezpieczni. Jest nasz stary samochód, ale szczęście. On jest prawie niezniszczony. Wow. Dobra, jedziemy, jedziemy. No zostawcie nas, kurwa. My jesteśmy dobrzy. Widzicie, no to jest 5 gwiazdek, nie? No masakra po prostu. Oni się zachowują jak kurwa małpy. Dobra. Teraz jak najszybciej na budowę. Myślę, że damy radę. Czy dajemy radę? Dobrze, że oni tam nie wysiedli do nas, nie strzelali, chociaż na łódce już było gorąco, prawie nas rozwalili. No, zestrzelili nas, ja tam się trochę miotałem. Bo też jak kierujesz pojazd, czyli naciśniesz Enter bądź F, to jesteś liczony, że jesteś jakby częścią tego pojazdu. Jak wybuchasz, to automatycznie też umierasz. Ale ja na szczęście tylko stałem na tej łódce. Dzięki czemu przeżyłem. Co prawda ledwo, ale na szczęście... No w kurwę żeż wyjebani. Na szczęście ta łódka stała w takim miejscu, że mogłem sobie wskoczyć na molo. To było naprawdę dużo szczęścia tam mieliśmy. No i mission complete. Jak widzimy, ciekawe. Martwa Asuka na miejscu. Martwy Miguel. No i Catalina. Czyli ta suka, która od początku nam uprzykrza życie. Żąda okupu za nią. A my oczywiście pojedziemy tam. Ale to w następnym odcinku. Tymczasem ja się z wami żegnam. Standardowo, jeżeli film się podobał, łapka w górę mile widziana. Mile widziana również subskrypcja. Poza tym dzięki niej jesteście na bieżąco z nowościami na kanale. Tak więc na razie, cześć, siemanko, elo.